Dzień dobry Państwu. Nazywam się Marcin Kuryło, jestem moderatorem dzisiejszego webinara SNP Sprint on S4HANA. Natomiast prelegentem, który za chwilę przejmie głos, jest Jarosław Chudzyński. I zanim oddam głos prelegentowi, chciałbym powiedzieć kilka słów o firmie SNP. Poproszę o slajd. Dobrze, dziękuję uprzejmie. Proszę Państwa, SNP Poland to teraz już 25 lat doświadczeń na rynku, głównie SAP-owym, ale także związanym z outsourcingiem IT. Większość z Państwa do roku 2017 znała nas jako BCC, natomiast po przejęciu przez grupę SNP jesteśmy teraz SNP Poland. To, co się nie zmieniło, to nadal mamy trzy centra kompetencyjne: SNP SAP Experts, pełen zakres wdrożeń, wszystko, co się wiąże z SAP, SNP Data Center. Słyszę, że głos przerywa. Drugie centrum kompetencyjne to jest SNP Data Centers, outsourcing IT, cloud computing, consulting, projekty bezpieczeństwa. I trzecie centrum kompetencyjne SNP Software Factory, produkcja oprogramowania na życzenie i aplikacje autorskie. Tak jak powiedziałem przed chwilą, jesteśmy częścią grupy SNP. SNP to światowy dostawca rozwiązań i usług dla transformacji środowisk SAP. Czym się zajmuje grupa? Fuzje, przejęcia, wydzielenia, reorganizacje korporacyjne, no i chyba przede wszystkim migracje i transformacje technologiczne. Centrala jest w Niemczech, w Heidelbergu, 30 lokalizacji na świecie, ponad 1300 pracowników. To tak w skrócie o firmie. Teraz przejdziemy do części merytorycznej. Taka ważna informacja dla Państwa. Jeżeli pojawią się jakiekolwiek pytania, to proszę o używanie okienka czatu. Postaramy się odpowiedzieć na wszystkie pytania pod koniec webinara, natomiast jeżeli by nie wystarczyło czasu, bądź jakieś pytanie wymagałoby sprawdzenia bardziej wnikliwego, to wtedy będziemy wysyłali odpowiedzi mailowo. Także ja dziękuję, oddaję głos Jarkowi.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Jarosław Chudzyński. Ja w firmie SNP Poland jestem opiekunem klienta i w dzisiejszym webinarze będę starał się Państwu przybliżyć nasze autorskie podejście do wdrażania rozwiązania SAP w naszej nomenklaturze nazwanego SAP S4HANA Sprint. Ale zanim przejdę konkretnie do informacji związanych właśnie z tym naszym autorskim, modelowym podejściem do wdrożenia systemu SAP, spojrzę troszkę z poziomu ogólnego na system, który dzisiaj będziemy starali się Państwu przybliżyć. Zapewne część z Państwa albo już o tym systemie słyszała, albo pracowała na nim, bądź pracuje obecnie, więc nie jest to system Państwu obcy.
A jest to rozwiązanie, które jest w tej chwili największym i najdłużej obecnym systemem na rynku informatycznym klasy ERP. Jest to system najczęściej wybierany spośród systemów informatycznych na świecie i w Polsce. Z poziomu użytkowników to ponad 12 milionów użytkowników w skali świata korzysta z tego rozwiązania. Firmy ponad 50 tysięcy w skali świata. Jeżeli spojrzymy w perspektywie Polski, około 2000 firm na rynku polskim korzysta z rozwiązania SAP, więc ta wartość daje też pozycję lidera na naszym lokalnym rynku, jeśli chodzi o rozwiązania informatyczne wspierające zarządzanie. Te informacje, które podałem Państwu, jeśli chodzi o popularność systemu, no jest to istotny czynnik, który daje nam jako firmie korzystającej z tego rozwiązania większą siłę konkurencyjną. Firmy, które posiadają system SAP, są lepiej postrzegane przez swoich partnerów handlowych, są również lepiej postrzegane z punktu widzenia różnego rodzaju audytorów, którzy cenią sobie transparentność i jakość danych wypływających z systemu SAP. To również element wykorzystania systemu i możliwości dostosowania się do zmiennych warunków otoczenia biznesowego. System SAP jest systemem elastycznym, który pozwala rozwijać się razem z firmą. W przypadku zmiany profilu działalności firmy dalej jest systemem, który pozwala w tych obszarach firmie pomagać. Co kolejnym elementem, który jest również nie bez znaczenia, to jest dostępność wiedzy w zakresie danego rozwiązania informatycznego i w konkretnym przypadku rozwiązań SAP zarówno dostępność różnego rodzaju for internetowych, ale przede wszystkim konsultantów, nie tylko na poziomie Polski, ale również w skali świata, wymieniających się codziennie informacjami na temat różnego rodzaju nowości, rozwiązań, które sami w systemie zaimplementowali, daje nam, użytkownikom systemu, tą wartość dodaną i możliwość czerpania z tej wiedzy. To również architektura systemu nowoczesna i odpowiadająca bieżącym wymaganiom czasu, jeśli chodzi o zabezpieczenie, jeśli chodzi o interfejs użytkownika. Jeżeli przejdę teraz z poziomu właśnie tego dostawcy, który na rynku światowym jest dominujący, dołożę do tego największego partnera SAP w Polsce, tak jak tutaj kolega Marcin powiedział, z wieloletnim doświadczeniem w zakresie wdrażania systemu SAP. Dołączę do tego jeszcze najnowocześniejszą platformę, czy najnowocześniejszą aplikację, którą w tej chwili producent SAP dostarcza na rynek, którą jest S/4HANA, to na przecięciu tych trzech obszarów pojawia nam się właśnie nasz jakby główny bohater dzisiejszego webinaru, system z SAP S/4HANA Sprint. Sprint, jeśli mówimy o systemie, zrodził się z potrzeb firm średnich, które chciały mieć system informatyczny uwzględniający ich specyfikę.
Taką, która że specyfikę prowadzenia ich biznesu, chciały, aby ten system dawał im niezbędne informacje do zarządzania swoim biznesem. Chciały również, aby system był elementem, który daje im przewagę w stosunku do zmieniającego się otoczenia biznesowego. I kwestia, którą poruszały, to oczywiście kwestia budżetu i czasu dotyczącego wdrożenia danego systemu, tak aby obie te wartości, zarówno budżet, jak i czas, były w wartościach bardziej minimalnych i dawały jakby szansę na wejście w rozwiązanie informatyczne z niezbyt dużym nakładem finansowym. Jeżeli spojrzymy na pewne wartości przy wyborze oczywiście systemu informatycznego w perspektywie długoterminowej, liczy się to, o czym już wcześniej wspomniałem, czyli elastyczność tego systemu. Kwestia wyboru systemu na lata powinna wiązać się z tym, żeby ten system razem z rozwojem naszego biznesu również ewaluował. Jest wiele rozwiązań na rynku bardzo dobrych, natomiast te rozwiązania są dobre na teraz, na dziś. W sytuacji, kiedy zmieniamy profil, czy staramy się nadążać za zmieniającym się otoczeniem gospodarczym, te systemy w wielu przypadkach niestety nie nadążają. Jeżeli spojrzymy na rozwiązania firmy SAP, a w naszym przypadku na SAP S/4HANA Sprint, to rozwiązanie może z troszeczkę większym poziomem wejścia budżetowego w to rozwiązanie, ale daje nam możliwość pozostania z rozwiązaniem przez szereg lat bez konieczności wymiany go na inne, ponieważ jest w stanie dostosować się do zmieniających się warunków i otoczenia biznesowego. Jeżeli spojrzymy przez pryzmat wielkości firm z punktu widzenia ilości pracowników i przychodu, który te firmy generują, zauważycie Państwo, że jest to system dostępny tak naprawdę dla każdego, niezależnie od tego, jak ta firma jest duża. Geograficznie, ujmując temat wdrożenia systemu SAP, realizowaliśmy w firmach średnich, można powiedzieć, przez przekrój całej Polski, więc każdy rejon geograficzny naszego kraju gdzieś tam zostawiliśmy swój ślad, jeśli chodzi o wdrożenie systemu SAP S/4HANA Sprint. Przechodząc troszeczkę bardziej do konkretu, z czego w ogóle wzięła się intencja stworzenia modelowego podejścia do wdrożenia systemów w niskim budżecie i w krótkim czasie tego wdrożenia? Wzięła się ona na podstawie naszych doświadczeń z szeregu wdrożeń. Te 25 lat spędzonych na rynku pozwoliło nam zebrać niezbędne informacje.
Pozwoliło ono nam uzyskać informacje bezpośrednio od klientów. Zbieraliśmy ankiety, dzieliliśmy się właśnie spostrzeżeniami, co dany system powinien w sobie zawierać, aby można go było w jakimś takim wzorcowym i w jakimś zakresie do zamkniętym rozwiązaniu przedstawić na rynek. I dzięki temu z tym informacjom, które pozyskaliśmy z rynku, zebraliśmy kluczowe funkcjonalności i te kluczowe funkcjonalności stanowią w tej chwili metodykę wdrożenia systemu SAP S/4HANA Sprint. Te zebrane informacje i pewien modelowe podejście do wdrożenia pozwoliło nam zaoferować na rynek niską granicę budżetową wejścia w ten system. Istotne z punktu widzenia systemu SAP możliwość zobaczenia już na początku, przed wdrożeniem prezentacji działającego rozwiązania. To dało nam również możliwość modelowania systemu odpowiednio do bieżącego czasu. Zaskutkowało to kilkudziesięcioma wdrożeniami właśnie rozwiązania SPRINT, czyli te metodyki odmiennej troszeczkę od standardowego modelu wdrażania systemu SAP, więc na bazie jakby tych doświadczeń mamy już wypracowany pewien schemat funkcjonowania, który możemy Państwu zaoferować. SPRINT, żeby go też dobrze zrozumieć jako system, nie jest systemem, nazwijmy go zamkniętym w tych opisanych przez nas funkcjonalnościach. Jest to pewien pomysł i punkt wyjścia do tego, jak ten system docelowo u Państwa będzie wyglądał. Dajemy tylko pewien wzorzec, z którego Państwo możecie skorzystać, natomiast nie ograniczamy, jeśli chodzi o rozwój systemu. No, można powiedzieć, że tajemnicą krótkiego i szybkiego uruchomienia sprinta jest właśnie brak standardowego projektu wdrożeniowego. Zazwyczaj w przypadku wdrażania systemów SAP rozpoczyna się ten proces od badania potrzeb klienta, nazywamy to tak kolokwialnie mówiąc białą kartką, na której spisujemy wszystkie niezbędne rzeczy, które biznesowe, które klient chce w systemie zamodelować i dopiero po tym żmudnym czasie, długotrwałym i kosztochłonnym, zaczynamy ten system modelować i wdrażać u klienta. W przypadku systemu S/4HANA Sprint, nazwijmy to, tą lekcję mamy już odrobioną. Tak jak powiedziałem, wychodzimy do Państwa z pewną inicjatywą przygotowanego już pomysłu na funkcjonalności, wdrożenie systemu, a razem z Państwem tylko i wyłącznie modelujemy pewne elementy wymagające zmiany w tym systemie.
Przechodząc troszeczkę do szczegółu, co mówiłem o pewnych funkcjonalnościach, które są w tym systemie już przygotowane i prezentujemy jako punkt wyjścia, to przechodząc na nomenklaturę systemu SAP, a dalej w szczególe do modułów, które oferujemy w ramach systemu Sprint, to moduły, które znajdują się w tym rozwiązaniu, to jest finanse i controlling, gospodarka materiałowa, sprzedaż i dystrybucja i planowanie produkcji. Sprint jako nasze autorskie rozwiązanie jest, można powiedzieć, tworzone od roku 99, czyli wszystkie technologie systemu SAP, które od tego czasu się pojawiały, a mam tutaj na myśli SAP nazywany R3, rozwiązanie ECC 6.0 obecnie funkcjonujące na rynku, no i najnowocześniejsza platforma, którą właśnie Państwu prezentujemy w ramach rozwiązania SAP S/4HANA Sprint, czyli system ERP S/4HANA z działającą pod spodem najnowszą technologią bazodanową, czyli bazą danych HANA z przetwarzaniem wszelkich danych w pamięci podręcz operacyjnej, więc zarówno sfera aplikacyjna, jak i sfera bazodanowa w ramach ujęcia S/4HANA Sprint są to najnowsze w tej chwili dostępne i oferowane przez producenta SAP technologie. Sprint obejmuje pakiet kluczowych funkcjonalności SAP, metodykę wdrożeniową sprawdzoną w firmach średniej wielkości, jak również narzędzia organizacyjne, informatyczne wspomagające proces wdrożeniowy. Na podstawie naszego doświadczenia z szeregu wdrożeń oraz oczekiwań klientów zbudowaliśmy gotowe do uruchomienia wzorcowe rozwiązanie. Wspiera ono kluczowe obszary dla działalności firmy. Dzięki rozwiązaniu Sprint firmy średniej wielkości otrzymują rozwiązanie o światowej renomie za niewygórowaną cenę. Mówię tutaj dużo o wypracowanej metodyce przez firmę SNP, o pewnym modelu i podejściu specyficznym do wdrażania systemu SAP. Może się pojawiać u Państwa pytanie, dlaczego w ogóle tutaj SNP z taką inicjatywą wychodzi i jak to się ma, jeśli chodzi o dostawcę oprogramowania firmy SAP, więc chciałbym tutaj Państwa uspokoić i dać jedną ważną informację. Wszystko to, co robimy w zakresie wdrażania systemu SAP w naszej metodyce Sprint, jest oczywiście certyfikowane i poparte odpowiednimi weryfikacjami, audytami ze strony twórcy oprogramowania firmy SAP, więc mamy na to niezbędne certyfikaty potwierdzające, że system Sprint jest pierwszym w Polsce opartym właśnie na technologii S/4HANA certyfikowanym przez SAP rozwiązaniem. SAP daje tym samym zielone światło na wdrażanie tego systemu i popiera ten model i tą metodykę, którą wypracowaliśmy. Przedstawiłem Państwu wcześniej moduły SAP-owe, które wdrażamy jako podstawowe podejście w metodyce SPRINT, ale jeszcze raz podkreślę jedną istotną informację, że w przypadku wdrożenia systemu SAP w metodyce SPRINT nie zamykamy tego rozwiązania w ramach tych predefiniowanych na początek modułów. Jest to, tak jak powiedziałem wcześniej, pewien punkt wyjścia do pewnego modelowania systemu u siebie. Wszelkie dostępne pozostałe moduły systemu SAP, aplikacje poboczne, które producent dostarcza na rynek, są oczywiście możliwe do tego, żeby je do tej podstawowej konfiguracji systemu SAP S/4HANA Sprint dołączyć. Tym samym jakby jeszcze raz chciałem, żeby to dobrze wybrzmiało, że system SAP S/4HANA Sprint jest środowiskiem otwartym, możliwym do modelowania konfiguracji w ramach takiej drogi, takich potrzeb, jak klient będzie sobie zakładał, czy jakby potrzeby biznesowe będą wymagały. Więc pewien model i punkt wyjścia nie jest ostateczny, jest to tylko początek drogi, którą wspólnie razem możemy kontynuować. Oczywiście należy to traktować jako bardzo dużą zaletę, jeśli chodzi o wdrażanie systemu SPRINT, ponieważ ta elastyczność i otwartość na modyfikacje no jest przewagą konkurencyjną w stosunku do innych rozwiązań na rynku. Powiedziałem wcześniej tak zajawkowo o tym, że różnica w metodyce SPRINT to różnica projektowa. Ta różnica polega na tym, że już na początku naszej drogi w porównaniu z klasycznym wdrożeniem systemu SAP mamy produkt. Mamy produkt, na bazie którego możemy pracować. Mamy produkt, z którym użytkownicy po Państwa stronie mogą już na początku całej ścieżki projektowej mieć styczność, zgłaszać swoje uwagi i ewentualnie starać się jeszcze zmodyfikować pewne procesy, które my dajemy jako te początkowe.
Ten element pojawienia się produktu już na początkowej fazie projektu jest oczywiście przekłada się na całościowy czas wdrożenia systemu SAP S/4HANA Sprint. Ma to również bardzo istotne znaczenie z punktu widzenia zaangażowania pracowników z Państwa strony w proces projektowy. Na wszelkich projektach IT zawsze jest dylemat dotyczący tego, mam się zająć bieżącą pracą związaną z moimi codziennymi obowiązkami, czy jednak powinienem wykonać pewne zadania projektowe związane właśnie z wdrożeniem jakiegoś nowego narzędzia informatycznego. W przypadku metodyki sprintowej to zaangażowanie pracowników w projekt staramy się bardzo mocno zminimalizować, ponieważ dużo z elementów, które w projekcie się pojawiają, są przez nas jako dostawcę przygotowane i tym sposobem pracownicy mają więcej czasu na zajmowanie się swoimi bieżącymi sprawami, a mniej są zaangażowani w tematy projektowe. Te elementy przygotowane to chociażby wszelkiego rodzaju scenariusze, arkusze migracyjne, wiele narzędzi, które mamy przygotowane, gotowe, wypracowane na przestrzeni tych kilkudziesięciu lat pracy i doświadczeń z różnymi klientami. Ta klasyczna droga projektowa, która wiąże się z systemem S/4HANA Sprint, ma oczywiście wszystkie fazy, które związane są z podejściem do wdrażania systemu SAP. Ważny jest jeszcze ten element, który trzeba mieć na uwadze, że w ramach standardowego i klasycznego budżetu wdrożeniowego SAP S/4HANA Sprint, oprócz oczywiście samego wdrożenia, uruchomienia systemu, zawarte również w naszym bardzo atrakcyjnym budżecie jest cały element dotyczący wsparcia Państwa już po starcie produkcyjnym. Staramy się zabezpieczyć Państwa, to już do omówienia indywidualnego, ale przeważnie w dwóch okresach obrachunkowych, tak żeby użytkownicy systemu SAP czuli się bezpiecznie i byli z asystą osób, które brały udział w wdrożeniu, mają większą wiedzę niż początkowi użytkownicy systemu. Tak jak powiedziałem odnośnie elastyczności i możliwości modyfikacji systemu S/4HANA Sprint, Zarówno ten system, jak i systemy klasycznie wspierane są doposażane przez firmę SNP różnego rodzaju narzędziami, które pozwalają użytkownikom bardziej elastycznie i sprawnie poruszać się w systemie, odpowiadają wymogom bieżącym regulacji prawnych, które przez regulatorów są na rynek wpuszczane, więc firma SNP stara się w różnych obszarach biznesowych, w różnych obszarach funkcjonowania systemu SAP wytwarzać produkty, które będą ułatwiały codzienną pracę użytkownikom, a jednocześnie niektóre z nich są niezbędne do tego, żeby spełnić obecne wymagania prawa. Ja będę pomału kończył tą prezentację. Zachęcam oczywiście Państwa do zadawania pytań, do kontaktów bezpośrednich, po to, aby uzyskać troszkę więcej szczegółowych informacji na temat naszego rozwiązania. Mam świadomość tego, że ten dzisiejszy webinar dał tylko Państwu pewne sygnały dotyczące tego, jak wygląda system S4HANA Sprint i z czym on się wiąże. Zachęcamy do kontaktu po to, żeby uzyskać tych informacji więcej, żebyśmy mogli ewentualnie spotkać się, porozmawiać, przedstawić szczegółowe oferty. Dziękuję serdecznie za uwagę i zapraszam do kontaktu.
Dzięki, dziękuję Jarek. Jakbyś mógł dać ten slajd z naszymi danymi. O, dziękuję bardzo. Proszę Państwa, no tak jak kolega powiedział, teraz jest dobry moment na zadawanie pytań. Póki co pytań nie widzę, w związku z tym tymczasem Państwu dziękujemy. Tak jak zostało powiedziane, jeżeli pojawią się pytania w przyszłości, to serdecznie zapraszamy. Cóż, w takim razie na dzisiaj to tyle. Zachęcamy do śledzenia naszej strony, uczestniczenia w webinarach i kontaktowania się. Kłaniamy się Państwu i dziękujemy za uczestnictwo.